Słuchajcie, moje marzenie w końcu stoi. W końcu już dzisiaj zacznie funkcjonować, spełniać swoje zadanie. Zobaczcie, co ja dostałam. Tyle pomidorów, że nawet nie wiem. Wczoraj pracowaliśmy tutaj prawie do dwudziestej drugiej. No więcej to Karol pracował, bo tutaj y, podłoże trzeba było trochę ulepszyć. Trochę powywozić, trochę poprzywozić. Kupiłam dziesięć papryk kolorowych i dostałam tyle pomidorów, że nawet dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć pomidorów dostałam. Nawet nie wiedziałam ile, bo wczoraj rozkładaliśmy już po ciemku. Mamy pożyczony świder, żeby no jakoś je tutaj wkopywać. Zobaczymy, jak to będzie szło tym. Nie wiem, co jeszcze zrobiłam tutaj z boku dodatkową grządkę. Chcę tu posadzić dalię i tu będzie dynia olbrzymia, bo to jest taki brzeg tego ogródka i ta dynia będzie mogła sobie tam iść na bok. Tu jest najwięcej miejsca. A tutaj chcę zrobić y, taką grządkę cieniutką, na wąską raczej, na cukinię. Tutaj cukinie będą. E, już mam mm, w mokrych ręczniczkach papierowych, w torebkach e, mam mm, arbuzy, dynie i cukinie właśnie. Dzisiaj do tego zajrzę, zobaczę, jak to się tam ma, czy coś tam puściło korzonki. Wczoraj popadało nam odrobinkę, truskawki od razu y, się podniosły, ale niestety wszystko nam zmarzło. Wszystkie kwiaty w ogóle, o, w środku, jak się ściska, to jest wszystko miękkie, wszystko jest zmarznięte. Nic z tego nie będzie. Zero truskawek w tym roku. No, upał w kwietniu, później przymrozki w maju i niestety, no kilka tam może będzie, no ale to dosłownie pojedyncze truskawki, bo całe grona są y, czarne i są miękkie. Są. Aby dla laurki, tak, buby były. No więc dzisiaj mamy jeszcze ciężki dzień. Szklarnia firmy Multiprojekt, model Afrodyta. Jestem bardzo zadowolona jak na razie, tak wizualnie i w ogóle. E, Okienka, okienka, wywietrzniki.
Wszystko montuje się fajnie, łatwo, szybko. Naprawdę montaż tak jak my w, ty, w, ty, w temacie e, szklarni to jesteśmy laikami, a naprawdę wszystko fajnie. Fajnie, szybko się montuje. No i jeszcze tam na dole listwy, żeby tam nie wchodziły żadne żyjątka, brud, wilgoć do tych y, komórek poliwęglanu. I, i co tam jeszcze? Jakieś tam szczegóły do dorobienia, ale już ogólnie to większość jest zrobione, jakieś klamki, zamknięcia, wywietrzniki, to, to już wszystko jest za nami. Ja się teraz biorę za sadzenie, trochę mnie to przeraża, bo dzisiaj będę miała kontrolę, <laughs> czy wszystko jest posadzone. Pan, od którego dostałam te pomidory, ma przyjechać sprawdzić, czy, czy w końcu są posadzone, bo już drugi dzień stoją i, i wyglądają na smutne. I tak, będę zaczynać od tego, że będę wiercić tym wiertełkiem dołek. Do, do dołka wrzucam garść obornika krowiego. Przysypuję trochę ziemią, dolewam wodą, zalewam dołek wodą i, i wkładam pomidora. I pomidory wkładam tak do tej wysokości, troszeczkę głębiej. Bo one, pomidory mają to do siebie, że e, stąd jeszcze wypuszczą korzenie. Tu już nawet wilki zaczęły rosnąć. Te pomidory w ogóle bardzo długo czekały u tych państwa znajomych e, na, na mnie, <laughs> na naszą szklarnię. Oni trzymali w swojej szklarni. Także już one troszkę są podrośnięte, już wilki zaczynają puszczać. Więc ja się szybko biorę za sadzenie. Przyszliśmy dzisiaj wszystkie obrządki, wszystko wcześniej, żeby to posadzić, zanim jeszcze nie ma takiego ostrego słońca. Aha. <laughs> Nie wiem, co to było, ale, ale okej. W sensie truskawek to trzeba podlewać. Ja placków napiekłam w tym czasie. Jaka gospodyni takie placki. <laughs> Chyba trochę za dużo ich przyniosłam. Oczywiście to są krowie kupy. I tak teraz kopię dołki. Tu już są wszystkie dołki pod papryki. Po garści krowiego placka zalane wodą, żeby tu wszystko było wilgotne, jak się posadzi. I do tego będę sadzić cyk papryczki. Dwie już posadziłam. Jeszcze osiem. I wszystko tak samo z pomidorami. Więc życzcie mi po... Nie podlewaj placków.
Więc życzcie mi powodzenia. A resztę placków wykorzystam oczywiście na, yy, jak to się nazywa, krowieniec czy kro, krowiak, każdy na to inaczej mówi. Po prostu krowie kupy zalane wodą, zostawione na jakiś tydzień, dwa i to jest jedna z lepszych gnojówek możliwych. Lewą stronę już mam całą posadzoną, podlaną, elegancko. Zostawiłam jeszcze kubeczki, bo na każdym kubeczku mam napisany numerek i będzie wiadomo, jaka to jest odmiana. Niech sobie rosną. Jeden to już tak konkretnie kwitnie. No a prawa strona. Właśnie skończyłam wiercić. Fuh, się zmachałam tym świdrem, ale ten świder to jest świetna sprawa. Bardzo się cieszę, że jednak go pożyczyłam. Nawet równo chyba wyszło. No, mniej więcej. Równo. Nikt z tego strzelać nie będzie. Teraz trochę wyczyszczę każdy dołek. Żółty piasek jest. No ale będzie rósł. Główienka się doda. No, przy okazji obrywam już żółte liście i wilki. To są już dodatkowe rozgałęzienia, które nie są potrzebne. Takie coś, te wilki stąd. Gotowy do sadzenia jest. Czasem to już przy tych tutaj najwyżej wyrastają nawet. O. A tu jeden krzaczek był. O, takie coś to też trzeba obrywać, bo to już jest dodatkowy pęd. I takie te, o. O, i takie przy ziemi też, o. Ojejku, jejku, ale gorąco jest. Kapie z nosa. Teraz czyszczę dołki. Wszystkie dokładnie. O, biorę placuszki. Kruszę placki. Niech, niech jedzą sobie pomidorki. No jedną ręką to ja za dużo nie zrobię, bo tu mam trochę palec niepełnosprawny jeden. O, zaraz to wszystko wypełnię kupami i zaleję wodą.
Tam mamy krowę przed porodem, to jest Salsa. Ona leży oddzielnie od stada, ale w pobliżu i szykuje się do porodu. Wczoraj wycieliła się Buba i Luna. Jednego cielaczka znalazłam, drugiego jeszcze nie. Jeszcze nie jest zakolczykowany. Będzie trzeba, jak im się skończy siesta, to będzie trzeba im je troszkę pośledzić, gdzie która krowa pójdzie. One tak jak dzikie zwierzęta zostawiają swoje młode gdzieś w krzakach, w lesie, w wysokiej trawie, tak jak sarny. I wracają tylko do cielaka na karmienie. Potrafią tak ukrywać cielaka nawet przez tydzień. Najdłużej mi się zdarzyło dziewięć dni. Nie widziałam jednego cielaka. Taki ogromny byczek później dostał na imię Fernando, ale to było <laughs> jakoś tak na początku hodowli. Jakoś go, on był ogromny i strasznie taki powolny. I pomimo, że miał dziewięć dni, to ja go znalazłam, podeszłam, zakolczykowałam. Był taki, taka ślamazara. To do cielenia została jeszcze ta rogata mama Muminka, lalka, a i Salsa ta, co już poszła sobie, poszła się cielić. Więc zajrzę jeszcze później, jak tam akcja będzie się rozwijała. Dzisiaj biorę się za sadzenie, sianie. W sumie mm, takie sadzenie do doniczek nasion, które już wykiełkowały. To nie wiem, czy to jest sianie, czy sadzenie. To coś pomiędzy tym. <laughs> Wczoraj kupiłam dynię Hokkaido, bo w tym roku sama nie wyhodowałam, nie dostałam nigdzie. Jakoś tutaj nigdzie mi u nas w naszych sklepach nie wpadły mi nasiona w y, oczy i kupiłam dwa rabarbary. No i chcę się pochwalić moim sukcesem. Zobaczcie, co mi wyrosło. W tamtym roku, na początku września, wzięłam od mamy dwa, mm, dwa takie czubki gałązek oleandra.
Czekałam. Mm, wrzesień, październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec. Pół roku. Pół roku czekałam na pierwszy korzonek. Później reszta korzonków to już poszła lawinowo wręcz. Mm. Korzonki wyrosły przepiękne. Oleandry już chyba zaczynają kwitnąć nawet powoli. Jak się nie mylę, to to mogą być już te kwiatostany. I chcę je też dzisiaj posadzić. Ogólnie dla oleandra dobra jest ziemia yy, do roślin śródziemnomorskich. Kupiłam taką ziemię, yy, nasypałam w doniczki i nie wiem, co się stało z tymi doniczkami. Stały, stały i nagle znikły. <laughs> Naprawdę nie mam pojęcia. Tu się dzieją dziwne rzeczy u nas. Yy, więc po prostu sadzę w zwykłą ziemię i w sklepie pytałam, czym podlewać oleandry, nawozić. Powiedzieli, że po prostu y, zwykłym płynem do mm, roślin kwitnących i tyle. Więc ja sadzę to. To posadzę. Dostałam dwie cukinki wczoraj, ale na razie y, będę je trzymała tutaj y, i dlatego tak samo będę sadziła te nasiona w doniczki na razie, ponieważ tutaj u nas, przynajmniej w tamtym roku, grasował mm, na tej grządce akurat, grasował turkuć podjadek, który zniszczył mi y, dużo cukinii. I w tym roku chcę po prostu tego uniknąć, więc posadzę już takie większe podrośnięte sadzonki. Ale na razie póki co posadzę je tutaj w ten, w doniczki małe i wtedy jak będą większe, to przesadzę je na zewnątrz. Pomidorki żyją, mają się nawet dobrze dzisiaj, jak widzę. Półtorej doby są już posadzone. Będą podlane później, jak już będzie troszkę chłodniej. I ten, i przeżyją. Ja się biorę za sadzenie oleandra. Oleandrów. W ogóle nie wierzyłam, nie sądziłam, że da się po prostu z takiego wierzchołkowego patyczka, z czubka gałązki ukorzenić, żeby w ogóle z tego wyrosła roślina, no ale jednak, jak widać, da się. Fajnie, cieszę się. Jest to roślina bardzo trująca, ale bardzo mi się podoba, lubię. Mam jednego dużego oleandra, który już będzie kwitł na dniach. No i teraz jeszcze te dwie e, inne sadzonki. Na razie niech sobie, niech sobie mieszkają tutaj, bo znając życie, to mi kozy zjedzą. cztery pięć dni temu W ręczniczku położyłam różne nasiona. Tutaj jest akurat arbuz. Wszystkie te największe powrzucam. O tak. Niech rosną, niech robią co chcą sobie. Eee, na razie w doniczkach, bo tak jak mówiłam, boję się tego turkucia. On tutaj narobił mi dużo w tamtym roku szkód, więc teraz dmucham na zimne. Nie spotkałam jeszcze w tym roku żadnego turkucia tutaj, ale myślę, że one mogą tu być, tym bardziej, że jedno gniazdo jego zniszczyłam, więc tu w tej glebie mogą one sobie mogły przezimować. Co wyrosło, to wyrosło. Dwa, cztery, sześć, siedem będzie. Dobra. No takie największe, najładniejsze nasiona, a nic nie wypuściły. No to nic. To nic. Ja je tutaj odstawię, żeby wiedzieć, że to są arbuzy. Teraz oprócz arbuza to jeszcze mam, co ja tu mam? Ła, o kurcze! O! Ja nie zaglądałam do nich od dwóch dni. To jest cukinia. Cukinia e, Soraya. W tamtym roku bardzo fajnie mi się sprawdziła. O kurcze! Hej! Ale mi wyrosłaś. Ja cię dziękuję. No to nic, porwę ją z ręczniczkiem. Sobie poradzą korzonki z tym ręczniczkiem. W tamtym roku robiłam tak samo. Bardzo fajnym sposobem jest mm, położyć w cieplejszym miejscu. Ja rok temu wykluwałam kurczaki, więc położyłam na y, tym, na inkubatorze. Bardzo dobra sprawa. Cały czas tak delikatne ciepło. A w tym roku nie wykluwam nic, więc nie miałam inkubatora do dyspozycji. W ogóle go pożyczyłam. Niech inni korzystają. A te roślinki i tak mi wyrosły bez inkubatora. Po prostu stały w domu. No ja cię. Dwa dni nie, przedwczoraj zaglądałam, to już widziałam, że coś tu się zaczyna dziać. A ty nie. Tych opóźnionych to ja już wyrzucam. Nie to nie, nie chciały wyrosnąć, to bez łaski. A ta jeszcze pękła, no to dwie posadzę. No, dwie. Te nie chciały wyrosnąć, no to ich, a ta też pęka, to jeszcze trzy posadzę.
No. Dobra, to trzy. Jeszcze trzy małe doniczki na cukinię. No, coś tu pękło, to będzie. No to ma szczęście, a te niestety. Nie mam tu czasu na sentymenty i na zabawy, bo i tak już jest druga połowa maja. To i tak już jest późno. O, jeszcze jedna mi wypadła. Miałaś szczęście, że cię zobaczyłam. I teraz rzecz najciekawsza. Aż się boję zaglądać, bo ja do tego też dwa dni nie zaglądałam. O, widzę jakieś porządne korzenie już. O kurczę. To jest dynia olbrzymia. Dostałam w prezencie w tamtym roku pestki. Przechowałam je przez zimę. Co mi tu wyszło? Osiem. A te co sobie myślą? Niestety, ale dla dyni olbrzymiej to ja dam drugą szansę. Te jeszcze zostawię na dzień czy dwa. Niech sobie rosną, bo... Mm, no bo te nasiona to są dla mnie cenne. Przysłał mi je pan, który je uprawia i z dobrym wynikiem, nawet zajmuje pierwsze miejsca w konkursach na największe dynie, tam po trzysta czterysta kilo w ogóle szok. Jak widziałam zdjęcia, jakie mi wysłał. Osiem doniczek idę przygotować, ale byłoby miło coś takiego innego, fajnego wyhodować. To sadzimy cudaki. Sadzimy. Niech rosną olbrzymy. No, mogłam to wczoraj zrobić, ale no... Wiadomo, że zawsze jest coś pilniejszego do zrobienia. Już ten e, pan, od którego dostałam, to wysyłał mi zdjęcie, że już rośnie u niego, jest po kolana ta. Akurat wczoraj dostałam to zdjęcie. Po kolana już taka dynia konkretna. Aż mi wstyd, że ja dopiero sadzę. Ale może gdyby ta szklarnia była, ale nie, tu nie mam wytłumaczenia dla siebie. Zawsze coś tam. Zawsze się z czymś tam spóźnię. Oj tam, dobra. Jest osiem dyń. Tej jeszcze dam szansę. Zostawię ją w tym, tutaj. Przewietrzona. Jak coś wyrośnie, to wyrośnie. Jak nie, to nie. O, wilgoć ma, torebka, ta ręczniczek jest dobrze mokry. Sznurki już mam jakieś do podwiązywania pomidorów. Jeszcze tylko brakuje mi do czego je podwiązać, bo tutaj jeszcze trzeba puścić linkę stalową na górę. O, i po robocie. Pomału do przodu.